Cześć, słuchacie podcastu Up The Blues, ja jestem J J, razem ze mną Diana. Nagrywamy ten podcast tuż po wygranym meczu z Brighton. Diana, jakbyśmy mieli tak określić, no to chyba trzeba powiedzieć, że zasłużone zwycięstwo Chelsea po dobrym meczu. Minimalnie końcówka nam może obraz tego spotkania trochę zakłamać, bo było dużo niepotrzebnych nerwów, ale kolejne, no nie powiem komfortowe przez to dziesięć minut, ale jednak zdecydowanie zasłużone zwycięstwo Chelsea. Jeśli dobrze liczę, to trzecie z rzędu. No nie poznaję tego klubu.
Nie no, po prostu jesteśmy najlepsi. Gdyby, gdyby się tak rozpędziła ta liga i by pozostałoby nam jeszcze pewnie kilka spotkań, to byśmy top cztery byłoby nasze. Nie no, tak naprawdę raczej komfortowe zwycięstwo, oczywiście mm, opłacone jakąś nerwówką w, ko- w końcówce, no bo nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie mieli żadnego nerwowego momentu w trakcie spotkania, ale tak naprawdę do, do tego głupiego zachowania Reece'a Jamesa Brighton miało tylko jeden strzał na bramkę celny.
Tak, czy jakoś próbujemy tłumaczyć Jamesa? No tak naprawdę trudno go wytłumaczyć, tak mi się wydaje. W tym momencie no nie wiemy, tylko on wie, co się dzieje w jego głowie. Ja tak na szybko obstawiam, że po prostu tam się w głowie różne rzeczy mogły dziać w związku z kontuzjami, z jakąś presją, z tym, że no nie do końca, znaczy no w tym, że kolejny sezon mu przepadł i że bardzo możliwe, że przepadnie mu euro i on po prostu psychicznie nie jest gotowy jeszcze, może nie był gotowy, nie wiem, to jest takie szukanie wytłumaczeń,
No tak, no nie było to przyjemne wejście João Pedro, bo to było też wejście raczej na żółtą kartkę, ale idiotyczne zachowanie Reece'a Jamesa, to już jest druga czerwona kartka w tym sezonie, rozegrał pewnie z dziesięć spotkań maksymalnie, więc będzie pauzował przez cztery następne spotkania, czyli jeszcze jedno w tym, trzy w następnym, więc sobie odpocznie.
ale tego, tak.
Ale no nie, no kapitan nie może się tak zachowywać. To są po prostu, to jest takie szczeniackie zachowanie i moglibyśmy się tego spodziewać, nie wiem, po Romero, który by taką dostał czerwoną, ale no Reece James y, często ma takie odklejki, no i to jest, nie jest to dobre, no.
Wspomniałaś o tej czerwonej kartce, że jest druga. Pierwsza odklejka była w meczu z Newcastle, to też zupełnie niepotrzebna czerwona kartka, no ale też wystarczy wspomnieć, że w pierwszym, w pierwszym meczu z Brighton w tym sezonie, wygranym też przez Chelsea, również nasz kapitan dostał głupią czerwoną kartkę, tylko w pierwszej połowie, a nie w drugiej. Mówię tutaj oczywiście o Conorze Gallagherze, bo akurat wtedy Reece'a Jamesa już nie było, ale no właśnie, no znowu w meczu z Brighton jest nerwówka, no ale znowu wygrywamy. Trzecie spotkanie w Brighton w tym sezonie, trzecie wygrane i trzecie wygrane zasłużenie, więc możemy być z tego zadowoleni.
Ale no. Mhm.
Zanim przejdziemy do, do rzeczy pozytywnych i miłych, których było bardzo dużo, podkreślę, pomimo tej końcówki, no to nie sposób pominąć znów bardzo dziwnego zachowania sędziego.
właściwie sędziów, bo też waru. Ja będę się upierał, że po pierwsze sędzia nie powinien cofać rzutu karnego. To, że przeciwnik trafia w piłkę, to nie oznacza, że nie faulował Cucurelli, który wcześniej przyjmuje sobie piłkę, układa sobie ją i przeciwnik ją trąca, ale fauluje go, fauluje też lewą stopę Cucurelli, więc według mnie tam powinien być rzut karny. Brak czerwonej kartki dla Tariqa Lampteya w pierwszej połowie, który no znokautował Mudryka, który od razu musiał zejść z boiska. To był też skandaliczna była ta decyzja, no ale akurat czerwona kartka dla Reece'a Jamesa zasłużona, więc tutaj nie, nie, nie mówię o tym zupełnie.
No tak, ale nie można błędu błędem poprawić.
Tak.
Mnie trochę dziwi ten karny nie dlatego, że ja sądzę, że tam mogło nie być karnego, ale jeżeli przyjąć, że sędzia na boisku, decyzja boiskowa to jest karny, to według mnie to nie był clear and obvious error, tak? Czyli według mnie to nie był taki błąd, żeby powinien być V A R-em anulowany. Tak, to jest podobna rzecz jak Havertz ostatnio, też była decyzja boiskowa, że jest karny. Decyzja została podtrzymana, a tutaj została tak jakby naprawdę, nie wiem, jakby Cucurella udawał i dlatego nie ma karnego. Dla mnie to nie jest taki błąd. Jeżeli chodzi o tą sytuację z Lampteyem, no to tam y, wszystkie raporty mówią, że to było inconclusive. Z tego co ja rozumiem, to po prostu nie było kamery, która by powiedziała wprost, czy to było y, zachowanie specjalne, czy nie. No bo mieliśmy tylko powtórki z tej takiej kamery zawieszonej u góry, nie?
Nie było kamery, to jest... Ja nie mam siły już się denerwować po prostu.
Ale nie wiem, jak może w takim miejscu boiska nie być y, kamery.
Ja nie wiem, jak może być w takiej lidze nie być kamery. Ci piłkarze są obserwowani wszędzie i, i to jest największa liga na świecie i nie ma kamery, żeby sprawdzić coś takiego. Też już nie mówię o tym, że, że, że wydaje mi się, że V A R analizował to sekundę, bo właściwie...
No tak, ale jeszcze kontuzja głowy, gdzie sędzia też za bardzo nie reaguje, też nie stał daleko przecież od tej sytuacji, bo to było, no raptem, nie wiem, z dziesięć metrów max. No a jeżeli ktoś broni Reece'a Jamesa, że to nic mu nie zrobił, no nie, no nie, nie możemy w ogóle takich, takie zachowania trzeba piętnować. To jest po prostu zachowanie, które jest głupie i które powinno dostawać czerwone kartki, no.
Tak, tak, po prostu Reece James zasłużył na czerwoną kartkę, tak samo jak Tariq Lamptey i, i tutaj tracimy, znaczy znowu sędziowie, znowu możemy być pokrzywdzeni, możemy czuć się pokrzywdzeni przez sędziów i ja jestem zmęczony już, jestem bardzo zmęczony tym sezonem, a jeszcze bardziej jestem zmęczony sędziami.
Ty jeszcze masz na agendzie sytuację z Nicolasem Jacksonem i bramkarzem Brighton.
Tak, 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 więc to jest po prostu... Ciężko mi się, ciężko mi w ogóle o tych sędziach gadać.
<laughs> Ale...
Zostawiamy sędziów chyba, czy nie?
Mhm, no dobrze, chciałam tylko powiedzieć, że przy tym, że przed naszym spotkaniem akurat wyszedł ten raport, że V A R będzie dyskutowany po <laughs> sezonie.
Znaczy nie.
Nie jest to najlepsze spotkanie, które, które broni V A R-u, ale tak naprawdę moim zdaniem dalej błąd, jakby wina leży w tym, że sędziowie są słabi.
No tak, tak.
Jeżeli nie potrafią korzystać z, ze wszystkiego, co jest im dawane, żeby poprawić decyzję na boisku, no to sorry, no. Tak wychodzi.
To prawda, to prawda, to prawda, to prawda, nie będę się z tobą kłócił. Brakuje nam jednej bramki w tym momencie, bo przechodzimy już do pozytywów i w tym sezonie dużo bardzo się mówi o błędach Chelsea, o takiej, o takim chaosie, niedojrzałości, o, o głupich zachowaniach piłkarzy, które dzisiaj zaobserwowaliśmy, o błędach indywidualnych naszych stoperów, których dzisiaj akurat nie obserwowaliśmy zbyt wiele. Ja zawsze mam tak, że jak zaczyna sobie podawać Pedro, Badiashile, Cucurella i Chalobah, to, to trochę mi mocniej serce bije, ale dzisiaj bez poważniejszych błędów ze strony żadnego z nich. Jeśli chodzi o Chalobaha, no to był niemal nieomylny, jeśli chodzi o pojedynki jeden na jeden, a jak coś mu nawet minimalnie nie wychodziło, jak João Pedro, który jest bardzo szybkim zawodnikiem, go minął, to zawsze miał do pomocy albo Malo Gusto, albo wspomnianego Cucurellę, więc za to trzeba całą tą defensywę pochwalić i właściwie no znów tylko Reece James jest tutaj do skarcenia, bo nawet przy tej straconej bramce, dlaczego straciliśmy bramkę? Dlatego, że nie było Reece'a Jamesa na boisku i że graliśmy w dziesiątkę, po prostu Brighton mądrze pograło. Ale to, co chciałem powiedzieć, chwa- czepiamy się tych błędów indywidualnych i bardzo dobrze, ale czas zauważyć to, jak Chelsea gra dobrze w ofensywie. Brakuje nam jednej bramki, żeby mieć już dwa razy więcej bramek niż w całym zeszłym sezonie.
Mhm.
I ogólnie biorąc, biorąc pod uwagę historię, patrząc na całą historię występów Chelsea w Premier League, tylko dwukrotnie na tym etapie sezonu mieliśmy więcej bramek. To były sezony dwa tysiące dziewięć dziesięć, kiedy zdobyliśmy z Carlo Ancelottim, tak, kultowy sezon, sto trzy bramki strzelone, oraz sezon dwa tysiące szesnaście siedemnaście, kolejny z Antonio Conte, kiedy tych bramek mieliśmy już na koniec sezonu osiemdziesiąt pięć.
No wiadomo, kultowy sezon. Kultowy sezon.
W tym momencie mamy siedemdziesiąt pięć, więc jeśli strzelimy chociaż jedną bramkę w meczu z Bournemouth w ostatniej kolejce na Stamford Bridge, to zrównamy się z wynikiem Thomasa Tuchela z sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli z tego pełnego sezonu Tuchela.
Mhm. Mhm.
No ale zakładając, że bardzo możliwe, że strzelimy na przykład dwie, no to właśnie to będzie trzeci najwyższy wynik Chelsea w historii Premier League. Trudno to pominąć. No to jest, to jest bardzo dobra statystyka i to jeśli szukamy tych dowodów na jakiś progres, jeśli szukamy dowodów czy argumentów za tym, żeby Mauricio Pochettino został w Chelsea, to to są twarde dowody.
Mhm. Tak, poprawić obronę i będzie świetnie.
Poprawić obronę i będzie świetnie. Dlaczego Chelsea zaczęła dobrze grać? Znaczy nie zaczęła. Dlaczego Chelsea dobrze gra w, def- w ofensywie? Odpowiedzmy sobie na to pytanie, bo czas najwyższy postawić taką tezę. Chelsea jest dobrym def- ofensywnie zespołem.
Mhm. Y No po pierwsze Cole Palmer, tak? Cole Palmer po raz dziewiąty otwiera wynik spotkania i tutaj to jest też jakiś rekord. Złączył się rekordem razem z Edenem Hazardem, Gianfranco Zolą i Didierem Drogbą. Chociaż to był jego pierwszy gol tak naprawdę na wyjeździe od meczu z Luton, więc od grudnia. Więc
I to był w ogóle śmieszny, bo takiego gola jeszcze w tym sezonie nie strzelił, bo już miał wiele tych bramek, ale akurat takiego jeszcze nie strzelił, więc do, dorzuca do tego.
nie no, piękna ta główka, taka odchodząca od, od bramki, ładnie to wyglądało. Jeżeli miałabym powiedzieć, czemu to wygląda lepiej? Wydaje mi się, że A, mamy zawodników, którzy chcą tutaj być w Chelsea i to też widać na boisku, tak? Ym, nie wiem, są bardziej zaangażowani moim zdaniem niż w zeszłym sezonie. Jak ja widziałam wchodzącego jakiegoś Ziyecha, to już miałam ochotę wyłączyć telewizor, a nie czekać, aż Chelsea zdobędzie bramkę, więc...
No mim, mim, tak się zastanawiam, ten mecz dzisiaj to nie był najlepszy mecz w wykonaniu na przykład takiego piłkarza jak Noni Madueke. No nic wielkiego tak naprawdę nie zrobił, ale nawet w takim meczu jak dziś wracał do tej defensywy, gdzieś, gdzieś próbował grać zespołowo i dryblował sześć, sześć prób dryblingu i tak jak mówię, dzisiaj średnio mu te dryblingi wychodziły, bo tylko jeden celny, tylko jeden udany, ale, ale gdzieś można, no te, to zaangażowanie jest, ta, ta też taka pewność siebie, żeby, żeby grać, spokój niesamowity.
Mhm. Mhm.
Chelsea rozgrywa spokojnie piłkę. Sędzia sędziował dramatycznie dzisiaj i można było się naprawdę wybić z rytmu, biorąc pod uwagę to, jakie tam decyzje podejmował, biorąc pod uwagę to, że musieliśmy pierwszej zmiany w ofensywie dokonywać już w dwudziestej którejś minucie i odebrał nam rzut karny, więc Chelsea często w takich sytuacjach traciła głowę.
Mhm. Ale to tak nawet było w tym sezonie jeszcze, w pierwszej połowie, gdzie po jakiejś jednej decyzji, która nie była na naszą korzyść.
Tak, tak, tak.
I tu najbardziej mi się przypomina spotkanie z Liverpoolem na wyjeździe, gdzie powinien być karny, karnego nie było, nasi wszyscy siedli i Liverpool zdobył dwie bramki nagle. Więc no tego się wyzbyliśmy chociaż na koniec sezonu. Oczywiście jakby się cofnął cztery mecze temu, to graliśmy z Arsenalem, gdzie przegraliśmy pięć zero.
Tak, ale tam też mieliśmy czternastu kontuzjowanych zawodników, więc
No wiadomo, wiadomo. No oczywiście to też wpływa na to, że też lepiej gramy, to, że mamy ławkę, która ma cztery kontuzje, a nie czternaście. Jakby widać to bardzo, tak?
to, to jest kluczowe, tak.
Ta mocniejsza ławka później się odbija na tym, że mecz wygląda lepiej. Po prostu mamy lepszych zawodników, którzy wchodzą z ławki. Tutaj nie mamy średniej wieku osiemnaście i pół, tak jak w meczu z Arsenalem, tylko już z ławki wchodzi Sterling, Nkunku, Reece James może wejść. No klucz, jakby bardzo dobrzy zawodnicy. I to też później widać w meczu, że nawet nie ma tego takiego spadku nagle formy, że już ledwo wszyscy biegają, a wchodzi jakiś osiemnastolatek, który jest zestresowany tym, że musi kopnąć piłkę, więc jest plus.
Co chciałam powiedzieć? No tak naprawdę patrząc na to, jak Brighton dzisiaj grał w obronie, gdzie grali taką strasznie wysoką linią, trochę mi się to przypomina Tottenham, wtedy jak wygraliśmy cztery jeden. Tutaj można było spokojnie już ten mecz wygrać, nie wiem, cztery do zera. No przecież mieliśmy tyle sytuacji wychodząc z kontrą.
No, Nicolas Jackson się akurat dzisiaj nie popisał, miał kilka dobrych akcji i, i też bym no, nie atakował go za bardzo, ale no sytuacja, kiedy wybiegaliśmy, tam trzech zawodników było i on posłał takie nijakie podanie niby do Nkunku, ale też za lekko, też mógł strzelać tam, no w ogóle nie wiadomo było, o co chodzi.
Tak. Za późno. Nie no, wszystko mogliśmy zrobić tak naprawdę. Mogliśmy sobie podawać między sobą i...
Sędzia tam gwizdnął spalony, ale po powtórkach było widać, że żadnego spalonego nie było.
Mhm.
Sytuacja, w której Jackson wychodził sam na sam z bramkarzem i, i był przez Verbruggena faulowany, tam może też dało się jakoś inaczej przyjąć tę piłkę i, i po prostu pójść na bramkę, a nie, a nie karnego.
Jeszcze taka sytuacja, gdzie ym, nie wiem, kto podawał do Jacksona i wychodził Nkunku, który wychodził sam. <laughs> Miał pół boiska i też za późno dostał podanie, jeszcze tak za bardzo za plecy.
Tak, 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 tak. Za plecy, tak, tak, tak.
Więc tutaj naprawdę można było zdobyć kilka bramek i tutaj nasza skuteczność tylko zabroniła nam wygrywać spokojnie to spotkanie i dlatego mieliśmy tą nerwówkę w końcu.
Co ciekawe, mówimy o tym, że wrócili zawodnicy po kontuzjach, mówimy o tym, że wreszcie można było ułożyć mniej więcej taki zespół, na jaki, jaki Mauricio Pochettino chciał, a średnia wieku pierwszego składu Chelsea to dwadzieścia trzy przecinek cztery lata, więc to cały czas jest super młody zespół. Brighton, które też przecież jest bardzo młode i uchodzi za młode i dużo się o tym mówi, dwadzieścia cztery przecinek dziewięć, więc ponad rok starszy, starszy Brighton, prawie półtora roku starszy.
Mhm. No pewnie jakbyśmy zagrali Thiago Silvą yy, w pierwszym składzie, to...
Nkunku od pierwszym składzie, no tak, ale wiadomo, to cały czas bardzo, bardzo młody zespół i, i trzeba o tym pamiętać, dlatego cieszy mnie, że w tym młodym zespole jednak ta, ta dojrzałość powoli kwitnie i nie ma, nie jest idealnie, czytaj czerwona kartka dla Reece'a Jamesa, ale, ale nie tracą głowy piłkarze Chelsea, no to jest kluczowe.
Mhm. Nie, ale nie ma dramatu. No też nie popełniamy błędów indywidualnych od jakiegoś czasu, takich, takich kluczowych, bo to, to nie było czasem tak, że my źle graliśmy w tych spotkaniach, tylko ktoś <laughs> popełnił taki błąd, że po prostu cała drużyna siadała przez to, że ktoś po prostu stracił głowę na chwilę.
Albo, traci, albo płaciliśmy cenę nieskuteczności, co, co też się, też się zdarzało i tutaj pojawia się Christopher Nkunku, czyli postać, o której musimy porozmawiać.
No tak, tak.
Bramka i to wreszcie bramka w meczu, który wygrywamy i przy stanie korzystnym dla Chelsea, bo jak myślę o nim, no to przypominają mi się te bramki z Wolverhampton i z Liverpoolem, czyli bramki, które finalnie nam nic nie dały i tam nawet nie mógł tej swojej cieszynki zaprezentować.
Mhm. Z Liverpoolem.
Dzisiaj wreszcie się doczekaliśmy, bardzo ważna bramka na wagę zwycięstwa i, i dobry mecz Christophera Nkunku. Ambitnie grał, widać, że gra z Colem Palmerem przychodzi mu bardzo naturalnie. My się zastanawialiśmy nad tym przecież, czy Cole Palmer nie gra na pozycji, którą docelowo miał mieć Christopher Nkunku. Wydaje się, że ustawienie Nkunku, Palmer, Madueke, a przed nimi Jackson to jest coś, co może wypalić w przyszłym sezonie.
Pewnie, pewnie. No, będziemy mieli cały skład. Mam nadzieję, że Pochettino będzie miał też chwilę, by się nad, zastanowić nad tym wszystkim, gdzie już ma każdego, wszyscy będą zdrowi. Znowu może <laughs> nie zrobimy jakiejś rewolucji składu, że połowa nie będzie się mieściła w szatni. Więc na spokojnie da się to ułożyć. I pewnie to też będzie tak, że będzie to zależało od rywala często, kto będzie grał w tym pierwszym składzie, no bo przy tak dużej kadrze no nie możemy oczekiwać pewnie, że będziemy grać cały czas tym samym składem i dla mnie to nawet lepiej, bo jeden jest lepszy z kontry, drugi lepszy w ataku pozycyjnym i kluczowe, żeby to ułożyć. Chociaż wiesz, z przodu jeszcze chyba sobie poradzimy. Dla mnie będzie bardziej kluczowy środek pola.
Tak, to prawda. Ostatnie pytanie mam do ciebie na sam koniec tego przedostatniego, a nie, to, to przepraszam, to jeszcze dwa pytania, bo to jest przedostatni podcast w ogóle w tym sezonie.
Czy jesteśmy najlepsi?
Trochę, trochę mnie serce, mimo że jestem zmęczony tym sezonem, tak jak mówiłem, i cieszę się, że on się kończy, chociaż też no, Chelsea zaczęła dobrze grać, więc może nie powinienem się cieszyć, ale jestem naprawdę zmęczony tymi meczami, to jednak mi tak smutno, że to już przedostatni mecz, przedostatni nasz meczowy odcinek podcastu. Czwarty sezon podcast Up The Blues się powoli kończy, dlatego, dlatego jest mi minimalnie smutno, ale, ale tak, to to się cieszę. Zanim się pożegnamy, Marc Cucurella. Kolejny bardzo dobry występ, asysta. W defensywie był tam, gdzie, gdzie był potrzebny, bez indywidualnych, poważnych błędów.
Nie, no ja bardzo lubię gościa. Strasznie lubię gościa. W sensie, no ja, wie, ja wiem, że ty nie lubisz, ale w sensie ja mam jakiś taki sentyment do niego, bo on ma coś, czego często mi brakowało w graczach Chelsea, czyli takie zaangażowanie.
Ja nie. <laughs> Znaczy nie to, że nie lubię, ale że...
W sensie on potrafi wsadzić nogę i głowę tam, gdzie ktoś tej nogi i głowy nie wsadzi. I to było widać w tych takich spotkaniach, gdzie nie wiem, graliśmy z City, jak oglądałam ze stadionu, to było widać, że on ryzykował często kontuzją, by wybić piłkę z, bra- z linii bramkowej. Tutaj też przecież miał kilka takich kluczowych wślizgów, gdzie oczywiście ryzykował karnego, ale bloki jakby w kluczowych momentach. I nie wiem, ja go lubię, porównując do tego, co Chilwell w tym sezonie pokazywał, no to naprawdę jest jakiś progres. I porównując do tego, że Colwill musiał grać przez chwilę na lewej, no to też jest progres. No, musimy być szczerzy, Cucurella się, się sprawdził jakby w tym sezonie versus to, jakich miał przeciwników na tej pozycji.
Dzisiaj miał trudne zadanie, bo Tariq Lamptey był chyba jednym z, no obok João Pedro, jednym z najlepszych zawodników Brighton, więc tam nie powinno być go na boisku, ale był i dlatego trzeba pochwalić, że sobie radził Marc Cucurella z, z, z Tariqiem Lampteyem, więc chwalimy go na koniec.
Mhm. To, ale nie powinno być go na boisku, więc... No i yy, prawie wywalczony karny yy, i asysta.
Prawie wywalczony karny i asysta, bardzo ładna asysta, idealna asysta, tak, i w ogóle idealna akcja, idealna asysta, idealny strzał, idealna bramka.
Jestem bardzo zadowolony. Chelsea wygrywa dwa do jednego. Co to oznacza? Manchester United przegrał, znaczy wygrał trzy dwa z Newcastle United, a więc Chelsea przeskoczyła Newcastle, jest w tym momencie na szóstym miejscu, ma sześćdziesiąt punktów, czyli trzy więcej od Newcastle i trzy więcej od Manchester United. A to oznacza, że wystarczy nam remis z Bournemouth, żeby sobie zagwarantować miejsce w lidze konferencji, czyli w europejskich pucharach, bardzo ważnych dla nas.
Mhm.
Jest oczywiście opcja taka, że jeśli wygramy mecz, a Tottenham przegra jakoś magicznie z Sheffield United, to przeskoczymy jeszcze Tottenham i zakończymy sezon na piątym miejscu, ale jest to bardzo mało prawdopodobne.
No tak, on da nam Ligę Europy, ale tak naprawdę miejsce szóste, czyli ten minimalnie remis, też może nam dać Ligę Europy w przypadku, gdy Manchester City zdobędzie Puchar Anglii.
Na pewno?
Tak, bo wtedy miejsce szóste daje Ligę Konferencji, yy, Ligę Europy, a miejsce siódme daje Ligę Konferencji.
Jesteś przekonana, że tak jest?
Tak, jeżeli City, jeżeli, tak, jeżeli City wygra y, Puchar Anglii, to będzie szóste miejsce będzie dawało Ligę Europy, a siódme Ligę Konferencji.
Co ty mówisz? Nie wiedziałem o tym. Mhm. Nie wiedziałem o tym.
Jak oczywiście teraz mnie wszyscy pewnie wyjaśnią, pewnie ja jestem tego pewna, ale oczywiście mogę się mylić, ale moim zdaniem tak jest, dlatego y, very happy, bo y, pieniądze y, pomiędzy Ligą Konferencji a Ligą Europy są <laughs> drastycznie inne, więc fajnie by było dostać tą Ligę Europy.
My zaraz to sprawdzimy, więc jeżeli Diana się myli, to wy tego nie usłyszycie.
To mnie wytniemy.
Dziękujemy wam bardzo za dziś. Oczywiście dorzućmy, że oczywiście jest opcja, że Chelsea wypadnie z tego szóstego miejsca, jeśli przegra z Bournemouth, a Newcastle pokona Brentford w ostatniej kolejce, no to wtedy Chelsea wypadnie z, z tego szóstego miejsca, ale no miejmy nadzieję, że tak nie będzie.
<laughs> Wtedy, jeżeli skończymy na siódmym, a United wypadnie poza top siedem i wygra Puchar Anglii, wtedy siódme miejsce nie daje Pucharów Europejskich.
Dokładnie tak. United na pewno nas już nie przegoni, bo stosunek bramek tam jest minus trzy, u nas plus trzynaście, więc musieliby wygrać z Brighton siedemnaście do zera, a coś takiego się raczej nie wydarzy, dlatego się o to nie obawiamy. Tutaj stawiamy kropkę, przypominamy o tym, że możecie wbić do naszej grupy True Blues Poland na Facebooku, możecie zaobserwować nasz kanał na Spotify i na YouTubie, no i wesprzeć nas na Buy Coffee. Będzie nam bardzo miło, jeśli zrobicie każdą z tych czynności, a jeśli nie, to się nie obrazimy. Diana, J J, do usłyszenia już za kilka dni. Wtedy będziemy się słyszeć po raz ostatni meczowo w tym sezonie. Do usłyszenia, cześć!